Intertanie, kupowanie w Intermarche, czyli przegląd gazetki, polecam go bardzo serdecznie. Poświęćcie dwie, trzy, może cztery minuty na to, żeby zwrócić uwagę na produkty, które są bardzo popularne, które są w dobrych cenach. No po to tylko, żeby nasz portfel y, odczuł te zakupy, ale tylko i wyłącznie w sposób pozytywny. Na pierwszej stronie znicze, ze względu na zbliżający się listopad, wiadomo, bogata oferta zniczy. Mamy też produkty. Olej za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę, olej rzepakowy, jeden litr. No i też reklama radiowa nam podpowiada, że tanio jest ser edamski za dwa pięćdziesiąt dziewięć za sto gramów, czyli za dwadzieścia sześć złotych za jeden kilogram. Jabłka też w dobrych cenach. Ale mamy też kawę za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, kawę Wosebę dwieście pięćdziesiąt gramów. Mamy też pieczarki za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć albo szynkę tatrzańską lub schab tatrzański firmy Olewnik za dwadzieścia sześć złotych za, bez jednego grosza. Ptasie mleczko można wyrwać w bardzo dobrej cenie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Już nie wspomnę o makaronie Lubella trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Przy zakupie dwóch opakowań. Cóż to dwa opakowania makaronu? Przecież każdy może je wziąć. No i uwaga, produkty San, Figaro, Gosia, Bondi, Helios. Jeszcze Brutala tu brakuje. Taniej, taniej, albo o piętnaście, albo o dwadzieścia procent, albo po prostu minus na cenie mamy. To wszystko w gazetce Intermarche. Polecam też kabanowski, jak zwykle kabanosiki w dobrej cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, albo suchą krakowską z szynki, różne odmiany. Firma Olewnik poleca. Mamy coś zdrowego, proszę. I winogrona wyrwiemy w dobrej cenie za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo grunt to zdrowie, chociaż w, jeśli chodzi o grunt, no to tutaj bardziej mamy ziemniaczki, które tam były za złoty czterdzieści dziewięć za jeden kilogram. Kapusta kiszona trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dobra na obecny czas przeziębień. Co jeszcze? Łopatka wieprzowa bez kości, ale uwaga, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego października. Tanio, za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Podroby różnego rodzaju. Mmm, golonka wieprzowa z kością. Zjadłoby się taką golonkę. Odpowiednio zrobioną i przyrządzoną oczywiście. Albo i wątróbka drobiowa za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wołowina się kłania za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To sześćset gramów opakowanie. Myślę, że dobra cena. Warto się skusić od czasu do czasu na coś droższego, prawda, jeśli chodzi o mięso. Tu mamy kurczaka gotowanego z kurnej półki. Bardzo dobra wędlina, polecam, bo lubię. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O kura! Czyli jaja z chowu ściółkowego mamy za siedem czterdzieści dziewięć za jedno opakowanie. Albo też sery różnego rodzaju. Jeśli ktoś tylko lubi takie fetysze, czyli na przykład ser Dorblubrodt, czy cokolwiek innego, czy jakiś inny pleśniowy, to w ofercie w Intermarche są. Do kawy <clears throat> No tutaj bym się kłócił, czy do kawy można dolewać mleczko. Jeśli ktoś lubi koniecznie i musi, no to dobra. Mleko zagęszczone pięć czterdzieści dziewięć za takie mleczko gostyńskie, proszę bardzo. Albo napój jogurtowy Jowi, bardzo dobry zresztą, dwa dwadzieścia dziewięć. Osobiście mi smakuje, to żadna reklama, po prostu mówię własny, o własnych odczuciach. Mamy tutaj też kawy. Można wygrać ekspres, można wygrać, wy, wy, wygrać zestaw kaw. A żeby wygrać, trzeba grać. Żeby mieć, to trzeba też kupować, bo mamy M K Cafe Premium, kilogram za pięćdziesiąt trzy złote. Co jeszcze? Kawa Dawidow, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ale jak taką kawę przy gościach wyciągniemy, to jesteśmy goście, prawda? Taka droga kawa, co mnie, mnie nie stać? szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za herbka, herbatkę płacimy, za Tetley herbatkę. Woda w promocji Staropolanka za złoty pięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę, oczywiście przy zakupie wielu sztuk, w tym przypadku sześciu. W promocji również Pepsi, Mirinda, Mountain Dew i seven Up, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę przy zakupie czterech sztuk. No i Intermarche przyzwyczaja nas do tego, że mamy Intertani Start Tygodnia, czyli różnego rodzaju promocje od poniedziałku do środy, od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października. Co mamy? Na przykład bułeczki za złoty jedenaście. Danonki są w promocji również. Kiełbasa codzienna Madej Wróbel za czternaście złotych. Polecam też na przykład Kinley. To tonik, wybrane rodzaje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę, albo też yy, mleczną kanapkę Kinder za złoty piętnaście. Dzieci na pewno to docenią. Yy, Intertani Start Tygodnia podpowiada nam o kolejnych cenach. Pomidor luzem za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, albo też śniadaniowa Bielmar pięć czterdzieści dziewięć. Nie wspomnę też o polędwicy łososiowej dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden kilogram. To był szybki przegląd gazetki Intermarche. Dzięki, subskrypcję kanału polecam.